Wiosny Teatralnej udało nam się sprowadzić między innymi trzy bardzo duże widowiska. Spektakl Teatru Żydowskiego z Warszawy W nocy na Starym Rynku w reżyserii Szymona Szurmieja. Przyjedzie pełna obsada Teatru Żydowskiego z Warszawy. Spektakl bardzo malowniczy, poetycki, barwny, bardzo nostalgiczny. Drugim takim widowiskiem będzie Mistrz i Małgorzata Teatru Polskiego ze Szczecina. Swoją obecnością zaszczyci nas również reżyser pan Opatowicz. A trzecim z tych największych spektakli to doskonała, prześmieszna komedia Igraszki z diabłem, którą zaprezentuje nam Teatr Adama Mickiewicza z Częstochowy. Na wszystkie te widowiska, ale na całość naszego festiwalu serdecznie Państwa zapraszam.
Taką nową rzeczą w ramach naszego Grudziądzkiego Festiwalu będzie maraton teatralny, na który zaprosimy do Grudziądzkiego Teatru. Jak już od kilku lat praktykujemy, chcemy pokazywać naszym widzom również teatr telewizji. W tym roku postanowiliśmy, że to będzie taki długi teatralny wieczór w teatrze. Zaczniemy monodramem Tejbełe i jej demon na podstawie opowiadania noblisty Singera. Natomiast potem nastąpi krótki poczęstunek i krótka przerwa i zaraz później zaprosimy na projekcję teatru telewizji i to będą Dybuk i Igraszki z Diabłem, dwa bardzo różne przedstawienia. Dybuk w reżyserii Agnieszki Holland, natomiast Igraszki z Diabłem to propozycja, myślę, znana wszystkim. Premiera miała miejsce w osiemdziesiątym roku i gwiazdorska obsada przede wszystkim.
I po ile są karnety i bilety?
Mhm. Jeśli chodzi o bilety na poszczególne przedstawienia w ramach Grudziądzkiej Wiosny Teatralnej, one będą się kształtowały od dziesięciu złotych do trzydziestu złotych, a cały karnet wynosi sto złotych, więc myślę, warto sobie zafundować taki wyjątkowy, prawie dwumiesięczny czas spędzony w Grudziądzkim Teatrze.